Z Matusowych opowieści.
Rycerz Chrystusa i czarownik. Przed czarami i magią bronić się nam trzeba i jak święty Jerzy moc wciąż czerpać z nieba. Działo się to wtedy, kiedy świat nie był jeszcze tak stary jak dziś, ale i wtedy byli ludzie boży i bezbożni, dobrzy i źli, czuli i okrutni. Wówczas to w Rzymie rządził okrutny cesarz Dioklecjan. Posiadał on piękne pałace, niezliczone wojska i okręty. Myślał, że nie ma nikogo nad niego potężniejszego i że jest boski jak znani mu bogowie. Kiedy dowiedział się, że ludzie zwani chrześcijanami nie czczą jego, boskiego cesarza, tylko Boga, Jezusa Chrystusa, postanowił ich wszystkich wygubić. Przywołał więc swoich naczelnych dowódców i rzekł: Tak mówi cesarz Dioklecjan. Chrześcijanie pogardzają mną i potęgą naszych bogów, nie składając im ofiar. Dlatego należy wytępić ich, aby nie szerzyli swojej wiary. I tak wam rozkazuję. Wtedy to przed szereg dowódców wystąpił Jerzy i przemówił w obronie chrześcijan. Patrząc w twarz cesarzowi, wyznał, że sam jest chrześcijaninem i że rozkaz ten uważa za niesprawiedliwy. Gdybyś poznał i uwierzył w Jezusa Chrystusa, mówił Jerzy, wówczas On dałby ci o wiele większą moc niż tę, którą teraz posiadasz. Dioklecjan nie chciał go jednak słuchać i kazał wydać go na tortury, a potem wtrącić do więzienia. To tam Jerzemu ukazał się w nocy Jezus. Uleczył jego rany i zapewnił, że jego właśnie wybrał sobie jako swojego dzielnego żołnierza i pomocnika w nawróceniu pogan. Kiedy rano przyprowadzono Jerzego do cesarza, ten nie mógł uwierzyć, że zniknęły jego rany.
Nie wierzę, że ten wasz Jezus cię uzdrowił, krzyczał Dioklecjan. Przyznaj się, że to za sprawą czarodziejskich sztuczek. I kazał natychmiast przyprowadzić największego czarnoksiężnika w cesarstwie, Atanazjusza, mówiąc mu: rozpraw się z nim i zgładź go. Udowodnij, że jesteś najpotężniejszym czarownikiem i zasługujesz na ten tytuł. Atanazjusz utoczył więc w dłoniach ognistą kulę i posłał ją w stronę Jerzego. Ta jednak dziwnym sposobem go ominęła. Kolejno wyczarował węże, które rozpełzły się po podłodze, ale nic nie uczyniły Jerzemu, a nawet smoka, który zamiast go pożreć, zaczął cofać się na jego widok. Skąd masz taką moc i siłę? Pytał się zdumiony Atanazjusz. Jezus Chrystus mi ją daje. On uzdrawia i leczy choroby, czyni cuda, wskrzesza umarłych. Jeśli wskrzesisz umarłych, powiedział czarodziej, uwierzę w twojego i stanie się on też moim Bogiem. Przyniesiono więc trumnę ze zmarłym człowiekiem. Jerzy ukląkł przy niej i modlił się do Boga. Wtedy zmarły obudził się i wstał, a czarownik i cały dwór cesarza nie mogli pojąć i się nadziwić. Wtedy to mag Atanazjusz przyznał: Jezus jest prawdziwym Bogiem i o wiele silniejszym od magii, którą znam. Dlatego odtąd tylko Jemu będę służył. Jeszcze tego samego dnia czarownik postanowił odejść z pałacu i rozpocząć nowe życie. Dzięki Jerzemu, który pokonał czary i smoka oraz dokonał wielu innych cudów, nawrócił się największy mag Rzymu, wielu pogan, a także znaczna część dworu cesarza. Został on świętym i do dziś przedstawia się go jako rycerza w zbroi, który rozprawia się lub stoi nad zabitym smokiem. Harcerze i żołnierze obrali go sobie za patrona. Ale modlić się o jego pomoc może każdy z nas, zwłaszcza przeciw złu czarów i magii.